Dobra, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Mam na fulla muzykę i oto kolejny horror, który nagrywałem. <clears throat> Nazywa się SCP-087 i chodzi o to, że się schodzi w dół po klatce schodowej. Ja pierniczę. Słuchajcie, gdybym tak nagle przerwał nagrywanie, proszę dzwonić po karetkę. Byłbym strasznie wdzięczny, gdyby ktoś ocalił mi życie. Dobra. Musimy schodzić, schodzić, walę tą grę. Nie wiem, w ogóle się nie boję. Szczerze, ja zazwyczaj horrorów nie oglądam na YouTubie, dlatego wszystko czeka przede mną. Czyż nie? Dobra, zobaczmy, które piętro. Widać, że zmazane. Co w zasadzie... Nie rozumiem jednej rzeczy, bo ja na przykład nie mieszkam w takim totalnym syfie, nie? Tutaj. Popatrzcie tylko. Przecież ja takiej klatki schodowej nie mam, więc trochę dziwne. Jezus, pulpit mi wyskoczył. <laughs> Dobra, mniejsza o to. Schodzimy trochę na dół. Okej. Dobra, jeszcze tu nie ma piętra. Schodzimy jeszcze w dół. Jezus, ile się tu schodzi, schodzi, schodzi. Tu praktycznie nikogo nie ma. Będę se skakał. Będzie szybciej. Dobra. Które piętro? Zobaczmy. Szóste, jej! Czyli jeszcze mamy do pokonania. W zasadzie chyba... Nie wiem, czy to ten tytuł, że 87 pięter jest. Jeśli tak, no to dzięki wszystkim. <laughs> Dzięki, to trochę będzie schodzenia. Dobra, ja pierniczę, czemu pulpit mi wyskakuje? Dobra, schodzimy niżej. Posram się zaraz. Dobra, nieważne. Jezu, mamusiu, narobiłem gacie. Nie, no to zejdź na sam dół, to się spotkamy tam. Dobrze, dobrze. Ciągle pulpit mi wyskakuje, czekaj. Okej, mam gdzieś na środku ekran. Schodzimy niżej. Ciekawe, czy da się wrócić. Skubańcy. Dobra, schodzimy na dół. 10. piętro. Jeszcze tylko 77. Mam nadzieję, że to tylko tytuł, a nie... Pobrałem to z takiej stronki internetowej, ogarniacie? <laughs> I w zasadzie tyle. Schodzimy niżej. 13 czy 12. Okej. Schodzimy niżej, niżej, niżej. Jezus, te dźwięki mnie przerażają powoli. Coraz głośniejsze są.
W ogóle, co by tu powiedzieć. Jeszcze mam w zasadzie nagrane już kolejne dwa odcinki z Saints Row'a, już przed świętami nagrałem, ale praktycznie nie mam czasu, kiedy je zmontować i nagrywam z kolejnych gier. No to chyba będzie pierwsze, potem wrzucę kolejne dwa odcinki z Saints Row'a. W ogóle chcę zapowiedzieć serię Batman Arkham City, ale to zrobię osobny odcinek na zapowiedź, takie free look, taki, że tak powiem. Ostatnio sobie kupiłem Counter-Strike'a, go może też z niego coś nagram, nie wiem. Z WOTA mam zamiar z pomarańczowym bananem coś nagrać. Dobra, 16. Schodzimy niżej. Spokojnie, to tylko gra, to tylko gra. To tylko gra. To tylko gra, w której chodzi o bezsensowne schodzenie na dół. To tylko gra. Tylko gra. To tylko gra. To tylko gra. To tylko gra. Dzwońcie po karetkę. Czekajcie sekundę. Okej. Ale wkurza mnie to, bo ja muszę... Dobra, czekaj. Okej, bo mi ciągle wyskakuje pulpit, bo ta gra nie ma pełnych rozmiarów i po prostu widać kawałek chyba pulpitu na nagrywaniu albo po prostu całą grę, nie wiem. I ja muszę ciągle obracać się, nie? Kurde, przestań kapać, ty. Ty. Jezu, chcę to nagrać i mieć z głowy, bo jak... Nie, to słabo. Nie wiem, uwielbiam horrory. Czekaj, sprawdzę, czy się w ogóle nagrywa głos. Sekunda, sekunda. Nagrywa się. Dobra, nagrywa się i jestem z powrotem. Dobra, co my tu mamy? 21, dobra. Czyli jeśli tytuł mówi dobrze, że w 87 pięter, to tylko jeszcze 60 około mi zostało 6. Dobra. Dobra, 65, liczę. Przy każdym stopniu będę teraz liczył. Wkurza mnie to, naprawdę wkurza mnie ta gra. Nigdy już nie zejdę klatką schodową, będę skakał przez okno. Dobra, 60. Ile? O, dobra. 60. Ile mi zostało? Zobaczmy. 63 chyba. Dobra. Schodzimy jeszcze niżej. Sprawdźmy, tu nikogo nie ma. Cieszę się.
Oby nikogo nie było. 63 dalej. <laughs> To źle po prostu obliczyłem. 62. A, bo 60, a, myślałem, że 8 jest 88. Dobra. 26. Ja się patrzę dokładnie, czy by coś mi teraz nie wyskoczyło, czy coś w tym stylu. Bo ja nie chcę mieć przesranego. Ej, jak dojdę do 70, 87 i się nic nie stanie, no to wychodzę <laughs> z tej gry. Bo się zaczynam nudzić. Jezu, wkurza mnie ten odgłos. Jakbym miał coś... Jakby coś było za mną, taki Slender, nie? Dobra, schodzimy. A w sumie Slender to też horror, tylko... Może coś nagram z Slendera, nie wiem. Jeden odcinek tego klasycznego pierwszego. I w ogóle mam zamiar nagrać Outlasta lub jak to się nazywało, Slender Arrival, czy coś w tym stylu. Do mojej serii. Kurde, przestańcie pisać na Skype'ie. Robię coś ważnego. Robię coś ważnego dla moich kochanych widzów. <laughs> Dobra, schodzę. Patrzcie, jestem taki cool, zjeżdżam po rurze. Uhu. Dobra, schodzimy. Walić to. Uff, ciarki trochę mnie przechodzą, szczerze mówiąc. Dobra. Zobaczmy, 32. A dobra, jeszcze tylko... Czekajcie. Dobra. Hopa, hopa i hopa. I jeszcze tylko... Czekaj, nie... Jezu, nienawidzę matematyki. Znaczy lubię matematykę, tylko jak gram, nie lubię liczyć. Jeszcze tylko 3... 53 piętra. Dobra. Schodzimy niżej. Schodzimy niżej. Jezu, pulpicie, czemu mi wyskakujesz? Dobra, zobaczmy tutaj. Tu w zasadzie nic nie ma. Ale wkurza mnie coraz bardziej ta muzyka. Prawa autorskie. O mój Boże, czekaj. Ekstra. W ogóle tu... Tak, właśnie, ja też się z tobą komunikuję. Tak, to jest komunikacja przez tą klatkę, bo tutaj nie można mówić po polsku, tylko się dyszy.
Dobra, to się nazywa komunikacja klatkowa, no. Co my tu mamy w ogóle jeszcze? Schodzę niżej. Bo jest tu wbiła siostra i ciągle mnie wkurza. Niestety, muszę ciągle mówić ogarnij się, ogarnij się. 40 pięter. No dobra, zdejmę trochę słuchawki, bo mam na fulla. W sensie będę miał po prostu jedną aktywną, nie? A sobie tak zrobię, żeby mnie nie zabił ten odgłos. Jak coś mi wyskoczy nagle. Bo w zasadzie chodzi o to horrorach, że wyskakuje ci na mordę coś, nie? I jestem pewien, że w tym horrorze też tak będzie. Chociaż Slender jest inny, że cię goni facet bez twarzy. Chociaż z twarzą, tylko nie ma żadnych ust, oczu, brwi, co nie? <laughs> Ej, wyobraźcie sobie Slendera z jedną brwią. <laughs> Dobra, nieważne. Może potem. Nie, dobra, nie będę wrzucał, jak będzie wyglądał Slender z jedną brwią. A się posram, jeśli coś tu wyskoczy, wyłączam tą grę. Nie, dobra, dla widzów zrobię wszystko. Dobra, zobaczmy. Tu nic nie ma, ale zobaczmy. Dobra. To na mnie piętrze. Łeee, odpowiadam wam, proszę. Czekaj. 45. Dobra, ale ja nie jestem pewien, czy naprawdę to jest dotąd, czy jest krócej. Ja nie wiem nawet, o co chodzi w tej grze, ja przecież kurde, co te 45 pięter w dół, nudzę się jak cholera. 46. Dyn, dyn, dyn. Ej, to jest to nudne, a nie horror. To jest nudna gra, a nie horror. Chociaż te odgłosy są tylko... Cholera jest. Dobra. Schodzę niżej. Wolę, ja się rozglądam teraz dokładnie. 48. Tym niżej, tym głośniej chyba to słyszę. Sprawdzam, czy coś tam jest. A siostra przykłada ucho, geniusz. Dobra. O, ja mam słuchawki z mikrofonem, nie? Z Creative'a. Cicho tam. <laughs> Dobra.
4, 4. Dobra, mam z Creative'a te słuchawki i schodzę niżej. Zobaczmy. 50, 50, 60, 50. Dobra, czekaj. Założę bardziej, bo mi trochę niewygodniej. Dobra, schodzę, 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 schodzę. Schodzę, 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 schodzę. Nic tu nie widać. La, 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 la. La, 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 la. Wkurzasz mnie, pulpicie. Czemu ja na ciebie wchodzę? Ciągle. Jezus, przeraziło mnie to. Nie wiem czemu. Sekunda. Nikogo tu nie ma. Ja wiem, że nikogo tu nie ma. Bo ja jestem bardzo mądry. Coraz głośniej. Dobra, tu też nikogo nie ma. Spokojnie. Tu też nikogo nie ma. Piętro 53. Jak Error 53. Zresztą, którego nagrałem, nie? Na początku mi się nagrał bez głosu, wrzuciłem, ale potem nagrałem z głosem i usunąłem ten bez głosu. Shit. Dobra, schodzę niżej. Jak coś zauważę, to wam powiem. Na razie nic nie widzę. 54. I dalej nic nie ma. Jutro zresztą idę na... Uff, cień mnie wystraszył, poker face. Idę do kina na Hobbita. Tą nową część, więc dzisiaj, bo kolega mnie zaprosił, bo wygrał 2 bilety, nie? I mógł zabrać kogo chce. I teraz muszę dzisiaj obejrzeć Hobbita pierwszą część, by nie wyjść na gościa, który nic o tym nie wie, nie? Dzisiaj popcorn będzie, więc epic. Potem w Sylwestra mam imprezę, że taką, że przychodzi do mnie kolega, nie, i gramy całą noc. Więc może coś nagram z nim. Właśnie, nagram z nim jakiś odcinek horror. Sylwestra. Sylwestrowy horror. Da, obiecuję wam. Wiecie, jaki język mnie fascynuje? Rosyjski, nie mówiłem wam tego. Fascynują mnie w zasadzie języki rosyjski, francuski, No i w zasadzie tyle. To są moje ulubione dwa języki. Kurde, 57. Czekaj, przyjrzę się. Teraz będę bliżej monitora, czy coś jest. Dobra, teraz siostra też będzie mi wypatrywała, czy coś jest. Dobra, piętro numer. Nie piszę. Posuń się, nie zasłaniaj mi całego głupiego monitora. A w ogóle skoro jest siostra, to się przywitaj, zezwalam.
Dzień dobry.
No, dobra, to tyle. Tyle z jej strony. <laughs> Czekaj. Napiszcie w komentarzu, zgadnijcie, ile moja siostra ma lat. Po głosie. A głos myli, pamiętajcie.
Mogę coś powiedzieć?
Nie, już nie, cicho siedź. <laughs> Ja wiem, że coś tam się kryje. Dobra, dzwońcie po karetkę. <laughs> Potrzebuję pilnie karetki. Piętro number 59. Widzicie coś? Nie? Oczywiście nic nie ma. Piętro 60. Przyjrzę się. Czy tu coś jest? Julka, powiedz mi, czy tu coś jest?
Nie.
Nie? Co zbieguje? Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę. O, cicho siedź.
Się nie patrzę, nie patrzę.
Tu coś jest.
Nie.
W ogóle czytałem trochę o tym, że niby jakaś babka mnie goni, czy coś w tym stylu. Co nie? Nie wkurzaj mnie. Jest 87 pięter, tak. Teraz już to odkryłem. No trudno, nagrywanie będzie dłuższe. Ja myślałem, że coś krócej. Jezu, przestańcie mnie straszyć, głupie cienie.
Nie mam.
Schodzę niżej, ale... Dobra. Sprawdzam niżej. Jezus, czemu nie mam na przykład shotguna? Tak, gdybym zobaczył coś strasznego, to bym go zaszczelił, albo ewentualnie gdyby się nie dało zaszczelić, to bym sam popełnił samobójstwo w tej grze. Powiedzcie mi, czemu tak nie ma? Szukaj najdrobniejszych elementów. Najdrobniejszy element to może być Moją przepustką do przeżycia. Brudne jak wszędzie srają, kurde, na ściany. Weź to tutaj, człowieku. Człowieku, tu straszna rurę nawet. Patrzcie, patrzcie. Gdzie tu PHP? 64. Dobra. Sprawdzam. Taki fake, coś niestworzonego wyskakuje. <laughs> Dziecko o Snuki. Nie, bo teraz mnie pozwą. O nie. Ta, tej to jest MTV. Snuki! Snuki! Na przykład ja strasznie lubię taką bajkę animowaną Miasteczko South Park.
Bye. Bye.
Dla dorosłych jest, ale śmieszne. Key. Na Comedy Central leci. 66. Dobra. Nudzę się w zasadzie w tej grze. Pomocy! Co to jest?
Dziecko Snuki.
Ej, wale, lepiej było, jak nie miałem tych dwóch założonych. Pomocy, boję się. 67. Ciągle te literki się zmieniają.
Literki.
Cyferki. Jezu, rzeczywiście mi różnica. Chyba wiem lepiej. Sprawdzaj. Ha, obrót. I nikogo nie ma. To przecież emocjonujące. Sprawdzaj.
Bye.
Przyjrzyj się. Ty, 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 ty. Ej, wiecie, co jest niesamowite? Że moja siostra 43... Nie, 27 cali, no tyle ma mój monitor, zasłania swoją głową. Ogarniacie? O, kurde! Jesteś niesamowita! O, samobójstwo. Ej, ja niesamowite to jest, że gościu skacze jak Małysz. To też jest niewiarygodnie niesamowite. Niesamowite. Tak, samowite. 70. Obrót. Dobra. 70. Piętro 71. Tam. Piętro 72. Chyba jeszcze... Nie, 71 teraz jestem. Teraz muszę zejść znowu 2 stopnie na 72.
Dlatego to się nazywa 87. Ej, pamiętajcie, jeśli ktoś mieszka pod numerem 87, najprawdopodobniej to jest jakiś potwór. Dziękuję. Ogłoszenia społeczne. Ej, słyszę tam fapki. O Jezus, co to jest? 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 Gówno! Patrzcie. Proszę Państwa, prezentujemy najnowszą klatkę schodową, którą nasz... Dobra, nie powiem, bo będzie potem pozew do sądu. Prezentuję w najbliższym roku 2014. Cała obsrana. Przypomina polskie drogi, co nie? Kurde, spada mi wszystko i nie wiem, czy mnie słyszycie. Dobra. Teraz powinniście. Niestety moja siostra je lizaka. Ręka czarna, po prostu obsrane to. Wydaje ci się. Chociaż to tak wygląda, szczerze mówiąc. Jakby ręka taka, nie? Ej, wkurza mnie ta powoli gra. Ja nie chcę w to grać. Pomocy. Ręka. Pająk. Co to jest? Dlaczego gram w horrory? Bo się ich boję. Bo się ze mnie śmiejecie. O, jeszcze tylko 5, 7, o. 5 plus 7 to jest... <laughs> Taki poker face. 12. No, namysł. Dobra, schodzimy na dół. 5 plus 7 to 12. 5 plus 7 to 12. Rozwiązuję, kurczę, zadania matematyczne, by się nie bać. 1 plus 1 to 11. 2 plus 2 to 2. Co? <laughs> Co to było? 2 plus 2 to 2. Nie, 2 plus 2 to 4. 4 plus 4 to 8. 8 plus 8 to 16. 16 plus 16 to 32.
Tam tylko powiedział, że 1 plus 1 to 11.
Pomyliłem się. Zdarza się każdemu, tak? Dobra, które mamy piętro? 78. 78 plus 7, 1 to jest 79. Spokojnie, nie ma się czego bać. Przecież nie rozumiem jednej rzeczy. Że gościu mieszka na 87 piętrze, a nie ma żadnych innych drzwi. To jest troszkę dziwne, nie? Puk, puk, to my jestem.
<laughs> Jest to w zasadzie, bo ta gra byłaby straszniejsza, gdyby coś więcej było niż schodzeniem na dół. 80. Dobra, to musi już być koniec powoli tej gry. 81 tam. Tu nic nie ma. Tak, podejdźmy wszyscy razem. Tak! Na raz, dwa, trzy. Dych, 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 dyszę, dyszę, dyszę. Piętro, next. Następny proszę. Dobra. Ho, obrót! I nikogo nie ma. Czyli to nie działa na zasadzie Slendera. 87, jestem na piętrze 82. Jezus, ale nawala w te słuchawki. Trochę sobie oddalę od ucha, ale dalej słyszę. Ej, ciekawe co na tym 87. Pewnie kibel będzie. Bo wszędzie jest obsrane. Ej, ta gra mnie dyma ciągle. I ta gra mnie dyma. Walę. Dobra, tam nic nie ma. Widzę tylko ciemność. Mhm. 68, 54, Jezus, już myślałem. Czekaj, zrobię obrót, jak Małysz. <laughs> Małysz też robi obroty. Dobra. Przyjrzę się. Tak, trzeba będzie tu wyczyścić. Dobra, schodzę na dół. Wzywajcie pogotowie na 80, na 87. Ale to jest dziwne, właśnie. Pierwsze piętro było na samej górze. A 80 piętro, siódme piętro będzie na samym dole. Geniusz? Nie wydaje mi się. Omawiamy tam piętro numer... O no! O no! Zamknij drzwi. Dziękuję, siostro. Schodzę na dół.
Z ręka muszę.
A, ręka, jasne, jasne. Dobra.
Mokro się robi.
Widzisz tam coś? Tam jest piętro numer 83.
Dobra, ja to zrobię, okej?
Nie, sam to zrobię. Cicho, Julka.
Straciłaś moje imię.
Tipy to. Dobra, zszedłem. Jezus, cień mnie wystraszył. 87.
To są schody.
Naprawdę. Naprawdę. Słuchajcie, zbiegnę. Dobra, nie ma nic.
Dalej.
Wzywajcie pogotowie.
Ja nie jestem pięter, może. 58.
88.
Zadzwonimy głową, okej?
Słuchajcie. Nie ma sensu w to grać. Według mnie zszedłem 88 pięter i gówno jest. Przepraszam, proszę panią, czy ta gra to gówno? Bo wszędzie widzę gówno.
Tak, tak.
Cicho, cicho, nie do ciebie.
Już proszę pani,
Dobra, schodzę niżej, walę.
czemu ja mam ścianę? Czemu mam ślinę na ścianie?
Cicho, cicho. Ej, teraz się nie odzywaj, proszę. No, dziękuję. Ja pierniczę! Widzicie tą mordę? Aha, i nie mogę się wrócić. A, dzień dobry panią, ja poproszę 3 razy Bismarta.
Ej, bo mówię o historii jakiejś miejscu.
Dobra. Najwyraźniej to jest już koniec. Tutaj mama na mnie czeka, widzicie? Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus. O!
Co się stało?
Wywaliło? Skończyło... Aha. Wyłączyło mi ekran, okej.
Tyle pięter!
Dziękuję, dziękuję, szedłem z 500 pięter. Do widzenia i to było dla was. Na razie, siemano i... Do widzenia.